Rekreacja ponad wszystko to hasło przyświeca organizatorom podobnych akcji. Siatkarskie Czwartki na Morskim Oku o Puchar Redaktora Naczelnego Słowa Sportowego stają się imprezą, o której warto mówić wszem i wobec. To inicjatywa, która zyskuje na popularności. Trzeci turniej po raz kolejny przyciągnął rekordową liczbę zespołów. Na starcie czwartkowych zmagań pojawiło się 19 par. Cieszy fakt, że nie tylko liczba zespołów, ale i poziom turnieju cały czas rosną. W finale spotkały się zespoły, które o pierwsze miejsce rywalizowały podczas inauguracyjnego turnieju. Tym razem udany rewanż i wygraną zapewnił sobie zespół Physical Squad, który wygrał z Hau Hau Team 2-0. Na trzecim miejscu ukończył zawody zespół 107 Team, który jest aktualnym liderem rankingu. Na jego koncie już 50 punktów. Walka o drugie miejsce jest niezwykle zacięta, bo finaliści tego ostatniego turnieju mają na koncie po 38 oczek. No i kolejne ekipy na miejscach 4-6, czyli gramy na 3, Pomarańczki i Dziady mają po 28 punktów. Batalia także niezwykła. Chwalimy liderów rankingu, obecnie najlepszych, ale oczywiście doceniamy wszystkich uczestników. Zabawa trwa na całego, a przed nami wszystko co najważniejsze, czyli kolejne letnie turnieje. Serdecznie zapraszamy na pozostałe zawody, które odbywają się do końca sierpnia w każdy czwartek o godzinie 11. Zapisy od 10:30.